No to czas na unboxing. The Once and the Future Kang Scenario Pack. Od razu mamy instrukcję. Symbolem tego dodatku jest klepsydra. Tak rozróżnimy te karty od innych. Mamy krótki wstęp fabularny, nowe keywordy Insight X, Piercing, Villainous. Jak przygotować grę. Nowa mechanika, w której każdy ma swoje pole gry. Jak zmienić poziom trudności oraz wyjaśnienie niektórych szczegółów tego scenariusza. Są i nasze siedemdziesiąt dwie karty. No to otwieramy. Dobra, zaczniemy sobie od talii z Kangiem. Kang the Conqueror, poziom pierwszy. Skimuje za jeden, atakuje za dwa. Posiada takie słowa kluczowe jak Toughness, Force Interrupt. Kiedy Kang zaatakuje, albo połóż jedno zagrożenie na main scheme, albo otrzymuje plus dwa do ataku. Kiedy pokonamy pierwszą jego formę, progresujemy jego main scheme na drugi poziom na końcu tej tury. Kang Immortus, poziom drugi. Skimuje za dwa, atakuje za dwa. Słowo kluczowe Toughness. Nie dostaje on obrażeń, kiedy jakikolwiek minion jest na polu gry. Kiedy go pokonamy, usuwamy Chronopolis z gry, a następnie na koniec rundy dołączamy do innego pola gry. Kang Iron Lad, poziom drugi. Skimuje za jeden, atakuje za dwa. Retaliate jeden, Toughness. Kiedy go pokonamy, usuwamy Inexorable Fate z gry. Na końcu rundy dołączamy do innego obszaru. Kang Rama-Tut, poziom drugi, skimuje za jeden, atakuje za dwa, Toughness. Ten villain otrzymuje plus jeden ataku za każdą kartę Obligation w grze. Kiedy go pokonamy, usuwamy Realm of Rama-Tut from the game na koniec rundy, a następnie dołączamy do innego obszaru. Kang Scarlet Centurion, poziom drugi, skimuje za zero, atakuje za trzy, Toughness, jego ataki posiadają piercing. Kiedy go pokonamy, usuwamy Presence Future War z gry, a na koniec rundy dołączamy do innego obszaru. Kang the Conqueror, poziom trzeci. Skimuje za dwa, atakuje za dwa, posiada słowo kluczowe Toughness, Forced Interrupt. Kiedy Kang zaatakuje ciebie, albo połóż jeden threat na main scheme, albo dostaje plus dwa do ataku. Kiedy pokonamy tę formę, wygrywamy grę.
Kang Arrival, The Master of Time, The Chronopolis, Inexorable Fate, The Realm of Rama-Tut, The Present Future War, Kang's Wrath, Attachment Temporal Shield, Future Weapon, Frozen in Time, Minion Macro Robots. Skimują za jeden, atakują za dwa, posiadają Garda Retaliate. Kang posiada Obligation Card Weekend, Stolen Memories, The Powered, Time Travel Hijinks, Side Scheme Corrupted Time Stream, Kang's Dominion, Pinned Down oraz Rampage. Treachery Energy Blast, Manipulated Time Stream, Time Travel Tactics, Past Machinations, Ancient Warrior. Ancient Warrior skimuje za jeden, atakuje za dwa, posiada Quick Strike. Chitauri Soldier, skim za jeden, atak za jeden. Za każdym razem, kiedy nas zaatakuje, odrzucamy górną kartę z Encounter Deck. Następnie dostajemy Indirect Damage równy liczbie Boost Icons na danej karcie. Tyrannosaurus Rex skimuje za zero, atakuje za trzy, posiada aż sześć życia, Toughness, no i kiedy atakuje, posiada Piercing. Kolejny Side Scheme Time Portal. Kolejna forma pierwszego poziomu Kanga, skimuje za jeden, atakuje za trzy. Kang Immortus, Iron Lad, Rama-Tut, Scarlet Centurion. Kolejne poziomy danej formy Kanga. Kolejnym z jego minionów jest Apocryphus. Skimuje za jeden, atakuje za trzy. Kiedy zostanie odkryty, odrzucamy kartę naszego ally albo support.
Death Hunt nine thousand. Schemuje za jeden, atakuje za jeden, sześć życia. Toughness, Villainous. Kiedy następuje aktywacja tego miniona, dostaje boost kartę. Sir Rastion. Schemuje za jeden, atakuje za dwa, sześć życia, Guard, Retaliate jeden. Terminatrix, Scheme dwa, atak dwa, Quick Strike. Wild Run. Scheme jeden, atak dwa, pięć życia. Side Scheme, The Anachronauts. Kolejna karta Treachery, Kang's Chosen. Insight jeden. Kiedy odkryjemy tę kartę, kładziemy jedno zagrożenie na main scheme. Kang, Master of Time. Schemuje za jeden, atakuje za jeden, sześć życia, Toughness, Villainous. Kang, Master of Time dostaje plus jeden scheme i plus jeden ataku za każdą kartę obligacji w naszym polu gry. Time Displayed Soldier. Fear of Kang, Obligation. Nie możesz atakować Kanga. Side Scheme, Light of Centaurus Sphere. Ancient Grudge. A wy, który Scenario Pack lubicie najbardziej? Green Goblina, Wrecking Crew, a może Kanga? Nie zapomnijcie o subskrypcji, lajkowaniu, komentowaniu i do następnego!